Na program zaprasza właściciel marki Szkolak. Szkolak. Dla Was i dla Waszych dzieci. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj zajmiemy się mroczną kartą górnośląskiej historii, mianowicie tragedią górnośląską, która wydarzyła się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Tragedia górnośląska to temat ciągle jeszcze nieznany wielu mieszkańcom naszego regionu. Jak naprawdę wyglądała tragedia górnośląska? Postaramy się Państwu to wyjaśnić.
Warto podkreślić, że do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku był to temat de facto tabu, czyli nie mówiono o nim w dyskursie publicznym, nie podejmowała tego tematu także historiografia. Z tego względu po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku rozpoczęła się powolne odświeżanie kwestii historii tragedii górnośląskiej tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Starsi Ślązacy pamiętają, co działo się na Śląsku w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym.
Wraz z wejściem żołnierzy miały miejsce grabieże, rozboje tych żołnierzy, a także deportacje.
W pierwszych dniach się człowiek poniewierał, poniewierali my się, bo tu, tu wygonili, tam wygonili. I do sąsiadów my potem poszli, do Kodowalskich, na, naprzeciwka. Tam my przebyli na chwilę. Później zabili e, wujka, czyli brata od matki. Ruski go zastrzelili. I ewakuowali my się na Grabownia. Jednego razu przyszedł rozkaz, wynosić się wszyscy. Wszyscy się wynosić. Cała Grabownia tam. Tam jedni zdaje się gospodarze mogli zostać, czy coś, coś takiego. I na Wilczo. Na Wilcze my przebyli na chwilę. Znowu przyszli, wygonili nas. Oni się nie pytali, no wychodzić i koniec, a nie było nigdzie miejsca. I we Książenicach my znodli. Roboty matka nie dostała, bo my byli Germany, bo ojciec był w armii niemieckiej, nie, to za Niemca nam zebrali część kartek, bo matka ze mną po polsku gadała, a po wojnie my byli Germany, zaś my nic nie dostali i zaś tak samo, nie? No, z dwóch stron my byli bici.
Tragedia górnośląska jest tematem bardzo ciekawym, ale i kontrowersyjnym.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy, kiedy armia sowiecka zbliżała się już do, do granic Górnego Śląska, do tych granic ówczesnej trzeciej Rzeszy. Wszystkich uczniów ze szkoły pedagogicznej, to byli sami, sami chłopcy, zaprzągnięto do prac, do kopania okopów przeciwczołgowych. Oczywiście przebrano ich w mundury, w mundury Wehrmachtu, no i tak spędzali te ostatnie dni, miesiące wojny. No i była taka sytuacja, kiedy, kiedy mój ojciec oficerowi, który tą grupą się zajmował, powiedział, że no, czy on nie widzi, że ta praca nie ma sensu, bo Hitler już praktycznie kaput, koniec wojny i to, to co robią, to jest i tak bez sensu. No, wtedy ten oficer wyciągnął pistolet, przyłożył do skroni ojca, wtedy szesnastoletniego chłopca, no i powiedział, gdybyś nie był takim, oczywiście po niemiecku, jakbyś nie był taki młody, to już byś, to bych cię zastrzelił, nie? No a potem, potem jak zbliżył się, zbliżył się front, to właśnie ten oficer pierwszy po, po, pociepnął tych młodych chłopców, kaś tam załatwił ciuchy cywilne, przeblekł się, no i, i, i uciekł i zostawił ich na pastwa losu. Zanim front sowiecki doszedł właśnie do tych miejsc, kaj te chłopcy młode te, te okopy kopali, nadeszła partyzantka czeska, no i, i ta grupa została otoczona przez partyzantów czeskich. Tutaj nie było żadnego patyczkowania, mundury Wehrmachtu, wróg, kazali tym chłopcom wykopać wielki, wielki dół, wielki rów, rozebrać się do, do naga, no i mieli być rozstrzelani jako wrogowie. No w, te, w tym momencie jeden z tych chłopaków zaczął rzykać Ojcze Nasz taką śląszczyzną, no i jeden z, z tych partyzantów był też Ślązokiem, ale ze strony tej czeskiej, czechosłowackiej, no i zaczął się dopytywać, coście są za jedni. No on go do, no, my są z, tu z Górnego Śląska, z okolic Kędzierzyna, z okolic Gliwic, Zabrza. No nie wszyscy umiemy po śląsku, czy, czy, czy tam po niektórzy po polsku nawet umieli godać, no ale my są wszyscy Ślązoki, Górnoślązoki. No i tak te chłopcy ocalili życie, no ale te partyzanty czeskie nie mieli co z nimi zrobić i przekazali im Sowietom.
Do dziś trwają spory, kto tak naprawdę wywoził Górnoślązaków na wschód, czy Sowieci, czy Polacy. Nie ulega wątpliwości, że na pewno inspiracja wyszła ze strony sowieckiej, ale też mamy wiele świadectw mówiących o tym, że Polacy gorliwie im pomagali. Jedno jest pewne, podzielenie historii na czarną i na białą na pewno w tym wypadku nie przyniesie dobrych efektów.
Władza ludowa nastała, to byli ludzie od nas, tak zwana milicja, nie? Oni tu rządzili. Wszystko mogli zabierać, co chcieli. Nawet domy. Jeden dom zabrał, a ten dom nie był od tych, co tam mieszkali.
Robili się tak panami, że od nich zależało, czy człowiek będzie żył, czy nie. Tak to, tak to z początku wyglądało.
Zarówno ci, którzy pozostali, jak i ci, którzy byli deportowani, doświadczyli wielu dramatów i upokorzeń. Tragedia Górnośląska to określenie represji, które spotkały Górnoślązaków pod koniec drugiej wojny światowej i tuż po jej zakończeniu.
Z jednej strony pojawiły się ogłoszenia do tego, żeby Górnoślązacy zgłaszali się do pracy na tyłach frontu Armii Czerwonej. I w tym momencie osoby były te aresztowane. Drugim elementem były wszelkiego rodzaju łapanki na terenach kopalń czy na terenach ulic i miast. Miały także miejsce, na przykład część deportowanych wspomina, że było ogłoszenie, żeby zgłosić się do, do dobrze płatnej pracy na terenie Związku Radzieckiego. Więc sposoby aresztowania osób były de facto różne. Drugim elementem był punkt e, internowania, który, e, w którym przebywały osoby maksymalnie dwadzieścia cztery do czterdziestu osiem godzin.
Podobnie jak Polacy na początku wojny, Górnoślązacy byli wywożeni na wschód w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Niestety efekty były dla wszystkich takie same, czyli zabójcze.
Najwięcej Górnoślązaków trafiło na teren e, przede wszystkim obecnej Ukrainy, wtedy to była Ukraińska Socjalistyczna Republika e, Radziecka, czyli na tereny Donbasu i tereny właśnie, gdzie wydobywany był przede wszystkim węgiel, ale także na przykład do obecnego Kazachstanu. Kolejnym ważnym elementem i najbardziej tragicznym jest oczywiście sam transport, a także przebywanie tych osób na terenie Związku Radzieckiego, ich ciężka katorżnicza praca. Najbardziej tragicznym elementem oczywiście, jak wspomniałem, był kwestia transportu, ponieważ osoby, które zostały załadowane zazwyczaj do tak zwanych bydlęcych wagonów, które potocznie przez Ślązaków są nazywane krowiokami, było bez wyżywienia, były transportowane, zazwyczaj to wyżywienie było dostarczane raz na dwa, trzy dni, czasami były to także solone śledzie. To wszystko powodowało już takie wykończenie fizyczne tych osób, które w tym transporcie się znalazły. Potrzeby fizjologiczne musiały być załatwiane do dziury, która znajdowała się zazwyczaj na środku wagonu. Wagony zazwyczaj były nieopalane, znajdował się jakiś tam mały piecyk, ale nie było materiałów do ogrzewania, więc im dalej na wschód, tym było zimniej i osoby także umierały ze, z powodu wyziębienia. Kiedy osoby znalazły się na terenie już Związku Radzieckiego, To bardzo często zdarzało się, że pierwszym elementem było kwestia wybudowania sobie na przykład baraku czy w ogóle ogrodzenia, ponieważ były wyładowywane na terenach, które w ogóle nie były jeszcze zagospodarowane pod obóz, ale część osób trafiała już do przygotowanych obozów, do baraków. Tragiczne warunki były właśnie mieszkania i życia na terenie tych radzieckich obozów. Dużym problemem, i większość deportowanych wspomina o tym w swoich wspomnieniach, że najgorszą rzeczą była kwestia wyżywienia. Wiąże się to oczywiście z tym, że tutaj strona radziecka nie zapewniała odpowiedniej porcji żywnościowej, a dodatkowo ciężka katorżnicza praca powodowała, że te osoby potrzebowały dużo większego porcji jedzenia niż, niż normalnie. Zazwyczaj wspominano, że jedzono bardzo wodniste zupy z, ugotowane na podstawie e, zgnitych e, warzyw. E, to wszystko powodowało duże wycieńczenie i dość dużą śmiertelność e, w tych obozach. E, innym trudnym elementem, z którym musieli się zmagać, to są warunki higieniczne i epidemiologiczne, ponieważ standardowo dostarczano możliwość kąpieli raz na, raz na około raz na dwa tygodnie. Wtedy też była tak zwana dezynfekcja ubrań, które nosili. Warto tutaj wspomnieć, że deportowani nie mieli żadnych ubrań na zmianę, zazwyczaj chodzili tylko w tym, co przywieźli. Musieli byli też zmuszeni do tego, żeby rzeczy, które przywieźli ze sobą, musieli sprzedawać, żeby na przykład zakupić żywność za to od na przykład ludności ukraińskiej. Musieli także w inny sposób zdobywać żywność, o której wspominałem wcześniej, czyli na przykład wspominają deportowani o tym, że jedli trawę, liście, pili wodę z roztopionego śniegu czy z okolicznych jezior, czy przepływających strumyków.
Sowieci wywozili Górnoślązaków na wschód, nie patrząc na niuanse narodowościowe. I tak wśród wywożonych byli zarówno ci, którzy uważali się za Polaków, ci, którzy uważali się za Niemców i ci, którzy nazywali się po prostu Ślązakami.
Istniały tak zwane normy. Kto wyrobił, udało mu się wyrobić normę, to otrzymywał jakąś tam drobną gratyfikację w postaci na przykład łyżki cukru czy kawałku słoniny. Otrzymywano, tutaj deportowani wspominają o tym, że w najważniejsze radzieckie święto, czyli pierwszego maja, otrzymywano łyżkę cukru i ten dzień był tutaj jakby ustawowo wolny. Deportowani, jeżeli chodzi jeszcze o kwestię tego rygoru, to wspominają o tym, że zazwyczaj byli w miarę dobrze traktowani, czy rzadko w wspomnieniach zdarza się o tym, że mówią, że byli źle traktowani przez strażników. Powodów oczywiście jest wiele. Wspominają także wielokrotnie o tym, że ludność miejscowa starała się im pomóc, czyli na przykład dostarczała placków ziemniaczanych czy innych produktów, aby wspomóc te osoby, które znalazły się w tych obozach.
Z każdej strony jednak deportowanym groziły śmiertelne niebezpieczeństwa.
Dużym problemem we wspomnieniach deportowanych mówi się o tym, że były wszy, które nawet jeden z deportowanych w swoich wspomnieniach napisał, że dotąd to ja miałem wszy, a teraz wszy mają mnie. Więc to był jeden z kolejny element taki bardzo utrudniający życie deportowanym. Warto także wspomnieć o kwestiach tak zwanego rygoru obozowego, ponieważ taki w obozach radzieckich istniał. Oczywiście stosowanie się do niego było konieczne. Jeżeli ktoś nie stosował się, to były różnego rodzaju szykany stosowane wobec tych osób. Jedną z nich było przeniesienie do gorszej, do gorszego obozu, czy do tak zwanej kompanii karnej, w której panowały dużo gorsze warunki i dużo gorsza praca była, była wymagana od tych osób. Wśród wspomnień jest na przykład opis, kiedy jeden z deportowanych został zagryziony przez wilczura, który był na wyposażeniu pilnujących obóz strażników. Oprócz kwestii rygoru warto tutaj wspomnieć także o, o, o samej kwestii pracy. Ta praca, w związku z tym, że osoby z Górnego Śląska deportowane to były w dużej mierze, choć nie tylko, ale byli to w głównej mierze górnicy, więc strona radziecka starała się, aby te osoby trafiły do, do, do pracy takiej właśnie w górnictwie, więc większość osób pracowała w górnictwie, inne osoby pracowały na przykład w kołchozach, przy wyrębie lasów czy na torfowiskach. Jeżeli chodzi o pracę, to ona była zazwyczaj przynajmniej dwanaście godzin dziennie, zazwyczaj pracowano na trzy zmiany. Czasami zdarzało się, że było drobne wynagrodzenie za tą pracę, chociaż zazwyczaj go nie było wcale. Nie otrzymywano żadnej odzieży niezbędnej do pracy zamiennej, tak zwanej roboczej.
To wszystko skutkowało niezwykle wysoką śmiertelnością. Ile osób tak naprawdę zginęło na wschodzie? Dokładne statystyki nie są dostępne. Pytanie, czy kiedykolwiek da się to ustalić.
Bardzo trudno nawet dzisiaj określić dokładną skalę osób, które zostały deportowane, ponieważ nie ma żadnych oficjalnych statystyk ani ze strony radzieckiej. Jeżeli są, to są obecnie dla historyków niedostępne, a te, które istnieją tutaj i znajdują się w archiwach na terenie Górnego Śląska, mają różne, różnego rodzaju braki. Po pierwsze, na, na różnych listach, które istnieją, bo są to listy i stworzone przez starostwa powiatowe i przez potem łączne przez Urząd Wojewódzki, ale przez Polski Związek Zachodni i przez wiele, i także przez na przykład same kopalnie i potem Centralny Zarząd Przemysłu Węglowego.
To wszystko powoduje, że wielu aspektów górnośląskiej tragedii nie poznamy już nigdy. Przez całe lata Górnoślązacy nie mogli głośno mówić o tym, co działo się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Nawet i dziś wiele osób po prostu nie chce o tym pamiętać.